Sponsorem programu jest firma Marvis, producent myjek warsztatowych.
Trener Falubazu, pan Marek Cieślak oraz Jarosław Hampel. Po stronie gospodarzy mamy trenera Mirosława Korbela oraz zawodnika Maxa Fricke'a. Na początek chciałbym oddać głos trenerowi Cieślakowi. Jak oceni dzisiejsze spotkanie, po nie da się ukryć zaciętej walce, ale wyszliście z tego meczu zwycięsko.
Dzień dobry, witam wszystkich. No wiedzieliśmy, że ten mecz będzie ciężki, dlatego że Rybnik jedzie bardzo dobrze u siebie. Ostatnie mecze to pokazały, mimo że brakuje Griszy, ale ktoś tam za niego jechał i no wiadomo, dzisiaj możemy mówić, co by było, gdyby było, ale jest całkowicie inaczej. Też mogę powiedzieć, że też trochę błędów porobiliśmy i kilka punktów nam po prostu uciekło. W każdym razie no, cieszę się z wygranej, cieszę się z postawy liderów, szczególnie Jarka. No i cóż, też jedziemy w czwórkę, bo dzisiaj tak zaryzykowałem, miał jechać Torsell, ale wczoraj w Szwecji bardzo przycieniował, wrócił z wczasów i dlatego zdecydowałem się na Andrzeja Karpowa. Także właściwie dzisiejszy mecz to myśmy w czwórkę jechali. Myślę, że w następnych meczach będziemy jechali już większą ilością zawodników. No, dziękuję Rybnikowi za walkę, za wszystko. No, był dobry tor, ściganie było, można powiedzieć, dosyć ostre. Ludziom się na pewno mecz podobał. No, wiadomo, że swoim się nie podoba, bo mecz przegrany, no ale co zrobić.
No, do play-offu jeszcze <clears throat> jest trochę dalej. Szykujemy się z meczu na mecz, do każdego meczu solidnie przygotowujemy się z takim nastawieniem i z wiedzą, że każde wyjazdowe spotkanie będzie arcytrudne i takim spotkaniem było to dzisiejsze. Wiedzieliśmy, że będzie tutaj bardzo ciężko i tak właśnie było. Gospodarze stawiali mocny opór i przecież prowadzili część spotkania. Nie mogliśmy wyjść na prowadzenie, ale końcówkę mieliśmy lepszą i pojechaliśmy do spotkania w tej końcówce. <clears throat> Wygraliśmy to spotkanie w końcówce, także zadowolony jestem z swojej postawy. Cieszę się z tego występu, mam nadzieję, że utrzymam formę taką dalej.
No na pewno chłopcy dzisiaj rzucili całe ambicje na tor, rzucili też całe swoje umiejętności, walczyli z przeciwnikiem, który no jest na fali, ma reprezentantów Polski, mistrzów różnych Postawili nam niestety barierę nie do pokonania, moim zdaniem. No i nasze słabości, które no niestety są w drużynie, zostały obnażone. Dlatego tak po kroczku, po kroczku, po kroczku dochodzili nas w tych zawodach w miarę dopasowania się do naszego toru, w miarę nawadniania, w miarę kiedy czasy robiły się szybsze i szybsze i szybsze i końcówka też była tak ułożona w naszym składzie, że no, był ten zespół na końcu był trochę słabszy. No i ciężko było dzisiaj pokonywać Doyla, Hampela czy Dudka. Niestety przegraliśmy. Dziękuję za widowisko. Wydaje się, że cały zespół z Zielonej Góry jechał fair. Nie było jakichś wielkich <clears throat> niepotrzebnych zadrażnień na torze. Także z tej strony jestem bardzo zadowolony i gratuluję gościom wygranej.
Yeah, it was tough. We obviously didn't win, and that's the main objective and what has to be done at the minute. So, it's a bit frustrating. I think everyone had a couple of dramas. I know I had a problem myself in one. But I had a couple of good race wins, and I guess carry that on to this weekend, and hopefully we can do a bit better this weekend.
Sponsorem programu była firma Marvis, producent myjek warsztatowych.